Jak to jest z tymi naszymi kryzysami? Czy zwróciliście uwagę, że ciągle się czujemy, że jesteśmy nie z tego świata? Ja bardzo często odwołuję się do filmu Znachor. Wiecie, ten facet, profesor, żona go zostawiła, poszedł się spić, jak się rano obudził, nie miał dowodu, dokumentów, pieniędzy i nie wiedział, jak, jak się nazywa. Policja go złapała, no kim jesteś? On, no nie wiem. I w końcu ukradł dowód osobisty z, z, z komisariatu i na do, dowód osobisty na imię Antoni Kosiba. I już miał dowód. Poszedł na wieś, najął się jako pracownik taki fizyczny, parobek. No i żył sobie, żył, tylko nie wiedział jednej rzeczy. Skąd on się zna na chorobach? Patrzył na chorego i wiedział, co mu trzeba zrobić, co mu trzeba dać. Yy, widzicie, my też prowadzimy normalne życie, a nieraz się poryczymy na jakimś filmie. Mówię, kim ja jestem? Kurczę, płaczę na takim filmie, stary koń jestem, dwadzieścia pięć lat mam. Albo zakochałem się, tak się głupio zakochałem. Wszyscy mówią, w tym, że się zakochał. Nie miałeś gorszego, gorszego asortymentu. A ja ją pokochałem i, i nie mogę od niej przestać myśleć. Czy odwrotnie. Jesteśmy z innej historii. My też dostaliśmy kiedyś, przepraszam za zwrot, pałką w łeb i nie za bardzo wiemy, kim jesteśmy. Z jednej strony potrafię się zachować genialnie. Pomogę pomóc komuś. Z drugiej strony potrafię się tak piekielnie źle zachować. Taką świnią się okazać. Takim leniem patentowanym. Kim ja jestem? Rano nieraz wydaje mi się, że jestem genialny. Wieczorem dno. Albo odwrotnie. Rano dno, wieczorem genialny. To jak to ma? Bo my nie jesteśmy z tego świata. My nie jesteśmy z tego filmu. Wiecie? Życie ludzkie to jest taka książka, z której ktoś wydarł sto stron. I tak czytasz, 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 czytasz i nagle, kurczę, no sto stron nie ma. Nie, nie rozumiem, co jest dalej. Z twojej książki ktoś wyrwał sto stron. Zauważyliście taką rzecz, że może mieliście kolegę jakiegoś przeciętnie urodziwego, koleżankę przeciętnie urodziwą i oglądaliście zdjęcia. I nagle na tym zdjęciu, kurde, ale on cudownie wyszedł. Ale ślicznie wyszedł. Jak ja na co dzień tego piękna nie widzę, a tu aparat uchwycił to piękno w jednym momencie. Ale on jest śliczny, jak, no, z innego świata, z, z innej bajki. Mówimy, kapitalnie wyszedłeś na tym, na tym zdjęciu. Szkoda, że zdjęć będzie, będą ludzie robić chyba coraz mniej, będą więcej nagrywać ruchomych obrazów. Ale ten uśmiech, ta, to piękno też polega na tym, że my jesteśmy z innego świata. Z jakiego świata my jesteśmy? Gerard May napisał: w każdym z nas tkwi pragnienie. W głębi nas samych, w miejscu, które nazywamy sercem, urodziliśmy się z nim, ono nigdy nie jest zaspokojone, ani nigdy nie umiera. Często jesteśmy go nieświadomi, lecz ono zawsze pozostaje w nas żywe. Nasza tożsamość, przyczyna naszego istnienia tkwi właśnie w tym pragnieniu.
Bardzo często przychodzą ludzie do księdza pytać, co ja mam zrobić. Proszę księdza, zabrnąłem w taką sytuację, w taki związek, znalazłem się w takiej, w takiej, takiej pozycji, co ja mam zrobić? To jest drugorzędne pytanie. Pierwsze pytanie, kim ty jesteś? No każdy z was powie, jestem Arek, syn księgowej i elektryka, mam brata, mieszkam tam w Ostrowiu. Nie, nie. Kim ty jesteś tak duchowo, tak jako, jako stworzenie? Kim ty jesteś? Skąd ty żeś się tu wziął? Najbardziej popularny obraz, który się w tym momencie przedstawia, to jest obraz, jak król z królową jechał powozem, no i tak się nieszczęśliwie stało, że dziecko wypadło. To jest bajka, chociaż ja słyszałem o profesorze, który obliczenia robił jakiejś estakady wodnej i miał wnuka na sankach. Wnuk mu spadł z tych sanek, on poszedł dalej, nie zauważył w ogóle, że wnuka nie ma, same sanki ciągnął. Dopiero ludzie, panie, panie, dziecko panu wypadło. No to z takiej historii może jesteśmy, że dziecko wypadło z karety królewskiej, znalazł jakiś wieśniak, przyprowadził do domu, no co do żony mówi, trzeba wychować, trzeba wykarmić. I wszystkie dzieci wiejskie się bawiły tam kijami, kamieniami, a on był jakiś inny. Chodził, w niebo patrzył, rączki miał takie delikatne. No i oczywiście bajka się kończy szczęśliwie po trzydziestu czterystu latach, tam po, po dwudziestu jechał król z królową i rozpoznali swojego syna, który był w, w, w takim stroju wiejskim, ale przywrócili mu godność królewską. Słuchajcie, nieraz mówimy o sobie, jestem dno, jestem zero. Nie jesteś dnem, nie jesteś zero. Po prostu ktoś cię uderzył pałką w głowę i straciliśmy przez grzech pierworodny, straciliśmy przez grzech pierworodny yy, swoją tożsamość. Swoją tożsamość. Przestajemy się szanować coraz bardziej. Wiecie, ksiądz Maliński jest znany z takich kazań najkrótszych. Pożyczyłeś, nie oddałeś, ukradłeś. Koniec kazania. Albo ludzie, Chrystus zmartwychwstał, ale wy i tak w to nie wierzycie. A ostatnio specjalizuje się już w jednosłownych kazaniach. Wyszedł na amonę i powiedział, schamieliśmy, złóżmy wyznanie wiary. Wiecie, jak słucham, szczególnie mam taki probierz, ja dwadzieścia trzy lata mieszkam na rynku Nowego Miasta i tam jest szkoła jakaś architektoniczna. I dla mnie probierzem jest stopień przeklinania dziewczyn w stopniu, do, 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 do stopnia przeklinania chłopaków. I jakość przeklinania dziewczyn. Oczywiście nie mówię o was, ale coś niesamowitego. Myśmy w szkole przeklinali, ja z chłopakami też przeklinałem, żeby sobie dodać o, o nie muszą, ale przy dziewczynie byśmy nie przeklęli, czyli jakiegoś kawał nie powiedzieli. A to jest coś, coś, oni z roku na rok coraz bardziej tracą pojęcie, skąd oni przyszli. Myślę, że początek ich to był szpital położniczy. Nie, to już gdzieś dalej. I po, po czym nam, po czym nam sygnalizuje nasza, nasza osobowość, hmm, że jesteśmy z innego świata, że coś pamiętamy. Kiedyś, znacie może taki duet aktorski, chociaż on za waszego życia już nie funkcjonował, Jan Himilsbach i Zdzisław Maklakiewicz. To było dwóch kumpli, pijaczków niezłych, ale aktorów dobrych. I pierwszy umarł Maklakiewicz i Himilsbach dzwoni do jego żony pół roku po śmierci i mówi: Pani Anno, ze Zdziśkiem chciałem rozmawiać. Panie Janku, przecież Zdzisiek nie żyje już pół roku. Wiem, ale kurde, nie mogę się przyzwyczaić.
Jak z kogoś stracisz, będziesz szedł na ulicy i nagle zobaczysz ten sam płaszcz, ten sam samochód. Obrócisz się i serce ci zacznie walić. Rozum mówi, przestań, on już nie żyje, nie szukaj go. Ludzie, którzy mają amputowane ręce czy nogi, nieraz mówią, że jeszcze pół roku czy rok cały czas tą rękę cofają, jakby mieli się urazić, sparzyć czy coś. Zapominają, że tej ręki nie mają, a serce pamięta tą rękę. Otóż my pamiętamy tamten świat. My pamiętamy tamten świat. Coś, coś nam nie pasuje. Wiecie, ja kiedyś byłem przeciwnikiem narzekania wielkie, wielkiego. Nauczyła mnie mama moja niesamowicie bardzo pięknej i pożytecznej rzeczy, cieszyć się z drobiazgów. Dziękuję za to, że umiem się cieszyć z drobiazgów. I do ludzi, którzy musieli mieć przynajmniej jakiegoś Mirafiori, żeby się cieszyć, to podchodziłem z taką trochę wyższością, że on to, ja to taki święty Franciszek jestem. I nadal uważam, że trzeba się umieć cieszyć z drobiazgów, ale też dobrze jest, że nam tu jest źle. My mieszkamy w przedpokoju. W przedpokoju nie ma okien, w przedpokoju jest ciasno. W przedpokoju nie da się tańczyć, nie da się jeść, w przedpokoju jest, ale już jesteśmy w mieszkaniu. Zabraliśmy się na, na tą windę ostatnią. Yy, pamiętajcie, nie, nie, nie próbujcie swoich tęsknot z tych z głębi serca zaspokajać w sposób ludzki, bo to nic nie da. Zakochiwanie się z dnia na dzień, jakaś kariera materialna, kariera taka intelektualna, to nie zaspokoi tego, co leży gdzieś na dnie naszego serca.